Masz prawo jazdy czy nie? A jaki masz samochód?
Ładny.
Słuchaj, ile ty masz lat?
Osiemnaście.
A powiedz mi, jaki masz silnik w samochodzie?
Diesel.
Jakiej pojemności?
Dwa litry.
No to super. Kochani, drodzy Państwo, tu przed chwileczką poznaliśmy Andrzeja.
Dobrze, Andrzej zaczyna, jedziemy.
Ojej. Andrzej, ty jeszcze... Dobra, Andrzej. Andrzej biegnij. Dobra, jedziemy. I stop! Jest! Andrzej już ma zaliczone kolejne. Łukasz, słuchaj, masz prawo jazdy? Ile lat już masz te prawo jazdy? Słuchaj, a powiedz mi, jak samochód wchodzi w zakręt, to jaki robi dźwięk?
Samochód to raczej kombajn.
Drodzy Państwo, już za chwileczkę kolejny zawodnik. Nie. Ale kij stoi, kij stoi. A co ty teraz tak biegniesz? Gdzie ty biegniesz, chłopie? Nie, dobra, dobra. Stój. Dobra. Ile, naj, ile najwięcej jechałeś samochodem? Ile? Słuchaj, a dziewczynę masz? A szukałeś? I co? Dobrze ci tak całe życie na ręcznym? Dobra, słuchajcie, zakładamy, zakładaj. Dwa, trzy, ruszaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Lecisz! Jest! Brawo. Dwadzieścia.
Dwadzieścia, dwadzieścia osiem.
Dwadzieścia osiem zdawałeś na jakim samochodzie? Na, na jakim samochodzie?
Osobówka.
Na małym Fiacie, tak? Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć! Ale kijek... Ale zobaczcie, jak na młodą dziewczynę poszedł. A jeszcze butelkę trzeba strącić. Butelkę. Butelkę trzeba strącić. I bieg, bieg, bieg. I stop! Raz, dwa, trzy, poszedł. Uuu. I to by było na tyle. To by było na tyle. Dobra, ostatni zawodnik, ale gdzieś ty kijem? Chodź tutaj, chodź. Kija postaw. Trzymaj tak, byś swojego kija trzymał. Nie tak. I uwaga, jedziemy. Raz, dwa, trzy. Dobra, nie. Ty chodzisz jak baca. Cztery. Sześć. To była dyskwalifikacja. Osiem. Znowu cztery. Dziesięć. Lecisz, lecisz. Ale nie w tą stronę. Dziesięć, biegnij. On chce biegać cały czas, biegnij. Co ty robisz, chłopie? Do butelki. Nie do wuja Romana. I teraz to, szybko, szybko. Wygrał, tak. W kategorii baca roku wygrałeś.
Jest. Mamy dwa pierwsze miejsca. Czas dwadzieścia sekund. Czyli pan młody musi wypłacić dwie buteleczki wódki.